Zaprowadź mnie do snu do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Czekają tam Józef i Maryja, śpiewają tam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Spać się nie dała w zamku tym, nieznana wprzód Tęsknota, co noc lśniła w nim ogromna gwiazda złota. Gdzie gwiazda płonie, śpieszę tam, lecz rumak mu z ochotą, w misternych puzdrach wam kadzidło mam i złoto, bo głos mi szepce w sercu mym dźwiękami radosnymi, że hołd uczynię darem tym królowi królów ziemi.
W mojej źrenicy z dawna widziano, że wzejdzie, że wzejdzie kiedyś jutrzniane rano, że w Jeruzalem w dalekiej stronie Boża dziecina słońcem zapłonie. I oto idę z północnej strony, gdzie śnieg srebrzysty pokrył zagony, a za mną hufce konne i zbrojne kłusują z brzękiem, jakby na wojnę. Może kto grozi Bożej dziecinie, może się czai w owej godzinie. Niech no złocistą trąbkę uderzę, w progu rozniosą moi rycerze.
Pojawił mi się we śnie skrzydlaty anioł biały i rzecze: wstań z grobnicy, podróżny wsuń sandały, przygotuj wielkie słonie i wędruj przez pustynię, by w mieście Betlejem uniżyć się dziecinie.
Wieść doszła na zamek, od lasów i pól, że nowy żydowski narodził się król, że naród za owym popłynie jak woda i targnie się kiedyś na króla Heroda. Okrutnie się sroży król Herod, mój pan, wysączył muzułmazji dziesiąty już dzban i wzywa do tronu krwichciwe swe straże i wszystkie dzieciny wycinać pień każe. Gdy wchodzim do zamków, do dworów i chat, zaćmiewa się słońce, tak milknie, wrze kwiat. Krew ciepła czerwona, tak płynie jak woda, my sieczę kaleczę na rozkaz Heroda.
Oj to to, bracie, to to, załatwiaj się z hołotą, aż z radości Zatańcuje od ucha. Już mi ręce pomdlały, macham kosą wiek cały. Wyręcz ty mnie w robocie, mój najmilszy klejnocie. Masz tu moje narzędzie, to ci ścinać lżej będzie, a i kosa skorzysta, jakem ostro, koścista. Ciągle sieką mu spanie, ślicznych blasków dostanie, tnąc pod szyję, pod żebro, będzie świecić jak srebro. I śmierć niechaj odpocznie, niech zabawi się skocznie, podklaskawszy sukmana, oj dadana, dadana.
Już ze strachu i z gryzoty bił na mnie siódme noty. Dawna władza w mig przepada, panie biesie ku saladach. Sam Lucyfer zrozpaczony zrzekł się berła i korony, aż dziecięki Herodowi dał ład się znów stanowi. Niech cię, bracie, wiatry niosą, machaj mieczem, machaj kosą, krwi, krwi sztar, szkarłatnej wytocz morze, zgładź ze świata dziecię Boże. Zła się dola nie spełniła, chodź do tańca, kumciu miła.
A ty, trójko hultańska, Adam ja pieprzu tobie, chcesz się porwać na Boga w jego własnej osobie? Ostrzyła się ta szabla, machnę krzyżową sztuką i zginie siła diabła. Dziecina niebożątko, jak niewinne jagnię, krwią ludzką się chce odkupić, męczeństwem zbawić pragnie, a ci już dybią na nią, jak żarłoczne tygrysy. Hej dalej na poganów, na kopie ich i spisy.
Gwałtu, smok to jakowyś, a może waligura, macha szablą jak cepem, choć królewska figura.
Precz stąd, biesie rogaty, z towarzystwem zdradzieckim.
Oj, nadłamał mi rękę, to dopiero kłopoty. Przez dwa dni będę chyba niezdatna do roboty.
Ajajaj, Matka Boska już na szabli zmoczona, jak to pali, jak to pali, jakby woda święcona. Sobieski nic tu po nas, o losie, losie srogi, Kostuchno, panie pośle, zbierajcie słabonogi.
Boga Rodzico Dziewico, Bogiem wsławiona Maryjo.
Śpij, drogie dziecię moje, kwiatkami cię ustroję, spowiję cię w pieluszki, osłonię rączki, nóżki. Śpij, najmilsze kochanie, masz mięciutkie posłanie, sianko świeże pachnące, dziś skoszone na łące. U żłóbka osioł z wołem puchają na cię z połem, ogrzewają oddechem, a ty patrzysz z uśmiechem. Zmruż niebieskie oczęta, z łóżko krówkę mluczęta, póki zorza nie wstanie, uśnij w żłobku na sianie. Matka nocną tą dobą będzie śpiewać nad tobą, będzie czuwać do rana, śpij, dziecino kochana.
Nic nie słychać dokoła, śpi już miasto, śpią sioła,
Próżno gwiazda goreje. Nie pojęli jej ludzie, ani wiedzą o cudzie, co w tej szopie się dzieje. Już wyglądać nie będę, przy dzieciątku usiędę, wezmę hebel do ręki. Trzeba deski heblować, kołyseczkę budować dla dzieciny maleńkiej.
Nie narzekaj, Józefie, jeszcze spełni się czas. Ludzkie serca uderzą i poruszy się głaz. W biednym stanie zrodzony, ukochany syn mój, będzie krzepszy nad trony, hartowniejszy od zbrój. Kto jest moją dzieciną, z tym jest szczęście i moc. Nie narzekaj, Józefie, nie skończyła się noc.